Którzy sympatyzują z Kennethem Bjerre, się z moim zdaniem nie zgodzą. Niemniej jednak wydaje mi się, że tutaj miejsce, które pozostawił Kenneth, Fredrik powinien wykorzystać i to zrobi.
Tak jest, a więc nie najlepiej układają się na razie zawody dla zwycięzcy turnieju sprzed roku, a więc dla Kennetha Bjerre. Będzie tam sporo czyszczenia, sporo usuwania tej brei z kombinezonu, z motocykle już dwa zabrudzone, zawsze można wyciągnąć z zamkniętego parku trzecią rezerwową maszynę, ale mają teraz chwilę czasu na to ludzie z teamu Kennetha Bjerre, żeby sobie z tym poradzić. Obsada wyścigu numer 6. Z pola pierwszego pojedzie Chris Holder. Pole drugie kask niebieski Nicki Pedersen, coraz bardziej pada w Göteborgu. Kask biały, trzecie pole Emil Sajfutdinow i pod płotem w kasku żółtym z 15 na plecach ustawiony Janusz Kołodziej. Zobaczymy, jak teraz Koldi poradzi sobie z pola zewnętrznego, spod płotu. Rywale trudni i dobre, dobre, dobre wyjście. Jaki będzie dojazd? Janusz Kołodziej założył na pewno Nickiego Pedersena, wywozi go teraz szeroko. Tam zdechł troszeczkę ten silnik. Ciężko miał Janusz Kołodziej, żeby wyjechać na tę przeciwległą prostą, ale ostatecznie przekonał, uprosił tę jednostkę napędową, żeby zaczęła szybciej go nieść do mety. Holder pierwszy, Kołodziej drugi, trzeci jedzie Emil Sajfutdinow, a zamyka stawkę Nicki Pedersen. Emil Sajfutdinow był z jednym chyba najlepiej prezentującym się wczoraj tak wizualnie dla oka zawodnikiem na wczorajszym treningu. W pierwszej części jazd treningowych jeździł naprawdę świetnie, dynamicznie, elastycznie, z taką zadziorną sylwetką. No dzisiaj jednak na wodzie widzimy, że Emil prezentuje się może nieco gorzej. Miał w pierwszym wyścigu jedynkę, teraz przywiezie do mety drugą. No i jazda na tej śliskiej brei sprawia mu, no na pewno przyjemności mu nie sprawia, wręcz powiedzmy więcej, sprawia mu spore trudności. Holder już jest pół okrążenia przed metą. Janusz Kołodziej chyba będzie zadowolony. Zrezygnował z dalszej jazdy Nicki Pedersen. Zamknął po prostu gaz. Holder za 3, Kołodziej za 2, Emilio Sajfutdinow za 1, a Nicki Pedersen jednak dojedzie. On jest doświadczonym zawodnikiem. On wie, że w żużlowych sytuacjach 0 jest czasami lepsze niż wykluczenie lub defekt, lub jakakolwiek inna forma nieukończenia wyścigu.
Tak, zdecydowanie. Stąd też dojechał do mety, jednak on już przegrał właściwie ten bieg na samym starcie, zupełnie się z tego startu nie zabrał i na linii 30 metrów było dwa motocykle z tyłu. Bardzo cieszy dobra postawa Janusza Kołodzieja, który, jak pamiętamy, odczuwa dalej skutki upadku sprzed 2 tygodni, ale tu dzisiaj prezentuje się naprawdę bardzo dobrze. Bardzo wysokie aspiracje na pewno potwierdził Chris Holder, który bardzo szybki był w swoim pierwszym biegu, a w swoim drugim już po prostu nie miał tutaj konkurencji. Oczywiście Janusz naciskał, jednak nie na tyle mocno, aby zagrozić Australijczykowi. Na pewno on tutaj jest bardzo zadowolony. Emil, no cóż, skrobie swoje jedynki na razie. Myślę, że jeśli ten tor troszkę przeschnie, jeśli ta pogoda tutaj będzie dla nas troszkę bardziej łaskawie, to jeszcze Emil pokaże się z dobrej strony.
Bardzo poważnie zagrażał tutaj przez moment, patrzymy na powtórki Januszowi Kołodziejowi, ale Janusz, jeśli rzeczywiście jest obolały, jeśli ma zrobić sobie ten tygodniowy urlop, żeby wydobrzeć, strasznie tam to wyglądało niepewnie przez sekundę jazda Janusza. I on musiał po prostu nic nie wiedzieć, tak dziwnie, nerwowo oczyszczał sobie pole widzenia, zrzucał tą zrzutkę. Najważniejsze, że wszystko dobrze się skończyło, że dowiózł w pewny sposób tę dwójkę do mety. Emil Sajfutdinow nie był w stanie się zbliżyć, nie mówiąc tutaj o próbie podjęcia jakiejś akcji w celu wyprzedzenia naszego reprezentanta, a więc jest szybki, stosunkowo na tyle szybki Janusz Kołodziej, albo na tyle wolny był Emil.